Dzień dobry, panie Marcel, bo ja już przyszedł dziewiąta zero pięć, to pan od dziewiątej miał być, a co, co to tak, spóźniony?
Pan, pan Kajetan.
No. <laughs> Zakupki byśmy zrobili coś.
Dzień dobry.
<laughs> Ja czekałem na pana.
Dzień dobry. Już jestem.
<laughs> A jakąś kawkę pan już pił? Bo tak...
Nie, dziękuję.
To ja poczekam, to jak pan się tam rozbierze, to będzie gotowy, to pogadamy.
Dobrze, dobrze, dziękuję.
Ale śniadania pan nie musi jeść, bo to tak długo bym czekał. Ja tu nikogo innego nie lubię, tylko tego Marcela.
Co słychać, panie Kajetanie?
No super, bo ja ostatnio kupił te spodnie i ja cały czas w tym chodzę, nie?
No właśnie widzę, że to no, ostatnia nowość tutaj. A jakie buciki ma pan ładne.
A, bo w internetach mi wnuk zamówił i pa! <laughs> Naklejki dostał gratis.
A, proszę.
<laughs> A nie zapyta pan o czapkę?
Piękne. O, Ducati widzę.
A?
O. Czyżby nowy sprzęt?
Bo ja też mam. A właśnie stary. Bo ten Junak to był właśnie nowy, bo tego Panigale, co kiedyś kupiłem, to tak, żeby wzrosła cena kiedyś na przyszłość, no. Ale to tak z tym Ducati nie te, no nie jeżdżę, żeby nie, no ale nie rośnie ta cena.
A.
A olej kapie nadal.
Nie rośnie. A odpala?
Ja nie jeżdżę. No nie odpalę, bo nie odpalam.
A odpala?
Ale temat jest, bo ja nadal jeżdżę w tym moim Arawayu starym, bo tamtego to szkoda na Junaka.
Mhm. Mhm.
I mi głośno jest i te tyczki bym chciał do uszu.
Już pokazuję. Tu prostym i rzeczywiście skutecznym rozwiązaniem będą zatyczki motocyklowe, a oto największa nowość w naszym sklepie, czyli zatyczki Earpeace Moto.
Dobrze. Tych tyczek kiedyś nie było. To jest jakaś chyba czarna magia. Ja tam czuję spisek.
Zatyczki Earpeace Moto to nowość w naszym sklepie. Kajtek lubi nowości. Ja też lubię.
Ale i tak se kupię, bo... A, co mi szkodzi. O, fajnie. Czyli jak ja tam bez tej szyby z przodu jeżdżę i mi wieje, to tu będę miał cicho?
Tak, tak. I co najważniejsze, one redukują szum wiatru, ale nie wycinają interkomu, więc dalej będzie mógł pan rozmawiać, integromu, przepraszam.
Aha. Integromu. No.
Dalej będzie mógł pan rozmawiać z kolegami, słuchać muzyki, nawigacji i co też ważne, ja zawsze zaznaczam, że w tych zatyczkach cały czas słychać syreny, jeżeli jedzie karetka czy policja.
Jakie syreny? A istnieją te syreny? Bo ja, ja, ja tam czytał kiedyś w internetach, że te chyba syreny tam w tych morzach bałtyckich to pływają.
Istnieją.
Bo ja mam też taki problem.
Słucham.
Bo to jest tak, wie pan, trochę jak w małżeństwie, nie?
Mhm.
No bo ta moja stara ciągle mówi, że ją boli głowa. Wie pan, nie?
No i mnie też boli głowa, jak mi tak tu głośno w tym kasku jest. Głowa mnie boli strasznie.
Nie wiem, od czego Kajtka boli głowa, ale wydawał się nieco wczorajszy.
Macie ketonal?
Uwielbiam takie poranki.
Pan nic nie mówi żonie o tych lekach.
Żonie raczej z bólem głowy nie pomogą, natomiast takie zatyczki sprawią, że rzeczywiście szumu wiatru w trakcie jazdy już nie będzie, a tym samym nie będzie bolała głowa.
<laughs> Te tyczki to niezłe są. Wygłuszają. <laughs> Ciekawe, czy wygłuszą mi starą. <laughs>
Ja też jeżdżę w zatyczkach, nawet w moim samochodzie. Mam bardzo głośny samochód. Sam sobie sprzedaję zatyczki. Widzieliście mój samochód?
To ja jeszcze mam jedno pytanie takie, bo w internetach tam piszą w komentarzach. No bo jak to się tam te tyczki wkłada, to chyba tam z integromami, żeby rozmawiać z kolegami, to kiepsko, nie?
Mhm. Kajtek zawsze zarzeka się, że rozmawia z kolegami przez interkom, ale szczerze mówiąc, na żadnym z jego kasków nie widziałem interkomu. Już tłumaczę. Z takimi zatyczkami spokojnie będzie Pan słyszał interkom. One wycinają szum wiatru, natomiast interkom pozostaje słyszalny. Będzie Pan słyszał muzykę, nawigację, rozmowy z kolegami i co najważniejsze, będzie też słychać syreny pojazdów uprzywilejowanych, straży czy, czy na przykład karetki.
Wow! Obym ja słyszał te syreny, te od policji, bo ja team projunak jestem i ja często uciekam, <laughs> bo ja tablic nie mam, ubezpieczenia, ani prawa jazdy. To jest świetna nowina. A ja mam już takie kolejne pytanie, bo jak już bym se to kupił, i ja mam i Ducati, i Junaka.
Słucham.
Jeden cichy, drugi głośny. To te jedne tyczki się sprawią na to i na to, czy muszę mieć dwie tyczki?
Mhm. Już tłumaczę. Te zatyczki earpeace Moto, one się nieco różnią od pozostałych zatyczek motocyklowych, jakie mamy dostępne w sprzedaży. Tutaj nie trzeba kupować mocniejszych i słabszych, bo mamy tutaj komplet trzech wymiennych filtrów, które dostosowujemy sobie do jazdy. Więc ten jeden produkt ma bardzo dużo różnych zastosowań.
Nie rozumiem, ale mam drugie pytanie.
Słucham.
Trzecie chyba, albo któreś. Bo wie pan, wielkie serce, małe pipi. To czy tu mnie wypadnie z ucha małego mojego, bo ja wszystko S rozmiar, nie?
Nie ma się co przejmować. Zatyczki tutaj w komplecie dostaje Pan dwa rozmiary, większe i mniejsze. Proszę spojrzeć, tu mamy te mniejsze, idealnie się u Pana sprawdzą.
Żona też wspominała, że to nie problem, że małe. Ale to jak pan też tak mówi, no to ja już uspokojony jestem.
Tak. Jak Pan mówił, wielkie serce wystarczy. Proszę zobaczyć, różnica rozmiaru, tutaj większe i tutaj.
To wygląda jak czopki!
On na bank zgubi te zatyczki, ale to dobrze dla mnie. Szef lubi, jak sprzedaje ich więcej.
Ja to zgubię na pewno, bo to takie małe jest, to, to jak to pilnować, bo ja nie wiem jak.
Tu również nie ma się co przejmować.
Tu jest latarka w zestawie?
Producent zaraz wytłumaczę.
Dobrze.
Natomiast wracając do pytania, tutaj w zestawie otrzymujemy jedną zapasową dużą zatyczkę, jedną zapasową małą zatyczkę i do każdego typu filtra również dostajemy jeden zapasowy taki filtr, więc ostatecznie w jednym opakowaniu mamy trzy zatyczki małe, trzy duże, trzy filtry słabsze, trzy podstawowe, trzy mocniejsze, a więc nawet jeżeli pan zgubi jakąś zatyczkę, no to cały czas będzie mógł pan jeździć, nie będzie problemu. To jest specjalne opakowanie, proszę zobaczyć, może pan odkręcić. Tutaj do środka wrzuca pan takie zatyczki, a dekielek przyczepia pan do paska albo do kluczy, tak żeby nie zgubić.
Wie pan, <laughs> no to chlub. <laughs> Ja oprócz tego i nowego Integroma, to ja jeszcze dla szwagra bym wziął też te wtyczki, mhm.
Mhm. Mhm.
ale te tańsze. <laughs> Ten mój szwagier to też jest w teamie ProJunak. W sumie na razie jest tylko nas dwóch, ale może nas będzie więcej kiedyś. To ten.
Dobra, to to tutaj zestaw tańszych takich specjalnych.
Dziękuję, jak zawsze. A ta kawa to kiedyś możliwa?
Nie pijam kawy.
A, a te macze takie, te...
Nie pijam maczy. Zapytał mnie, czy piję kawę. No, no nie piję. Zapytał, czy piję maczę. Nie piję. Piję Monstery, ale dobrze, że nie wyczuł i nie zapytał.
No, no dobra, to pan mi tam rabacik jakiś tam kliknie, nie? I ja se wezmę na wynos monsterka, mogę?
Mm. Tak, dla pana mamy specjalną przygotowaną ofertę. Zawsze dodajemy od siebie pięć procent do ceny.
A to, to chyba dobra cena. A dziękuję. <laughs> No, ja to rozumiem.
Dbamy o naszych klientów.
Wzruszyłem się. Tu wszystko mam?
Tak, spakowałem panu specjalnie. Wszystko jest torba gratis, więc też się nie ma co przejmować.
Gra gratisy lubię. I ta woda też tu ten gratis, nie? Te napoje.
Wie pan, wie pan co, to napoje są akurat płatne, monstery trzeba sobie doliczyć do ceny, wodę tak, tak samo. Proszę pana, panie Kajtku!
Mhm. Ja mam te już tyczki, nie słyszę, ja już yy, nie słyszę w tych tyczkach, do widzenia!
Panie Kajtku!
Marcel, ja tego Kajetana wyprowadziłem, nie? No bo wiesz, on ciągle tam jakieś problemy robi, nie? Ale sztywniutko, my tutaj tam się śmiejemy, chichrujemy się, ale ten, na luzie, nie? Yy, tam te tyczki, nie? Miałeś coś tam, co tam, o co chodzi?
Tak, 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 tak. Dziękujemy pięknie za oglądanie. Ten odcinek skupiał się wokół naszych nowych zatyczek earpeace Moto. Mamy nadzieję, że nikogo nie uraziliśmy, no bo nie taki był cel, prawda?
Tak, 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 no, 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 więc tam słuchajcie nas, nie? No.
Tak jak mówi Kajetan. I napiszcie.
Kto? Rabacik, nie? No, no, tam ten wyszedł już.
Rabacik, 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 rabacik. I dajcie też znać, czy wy mieliście okazję testować już nowe zatyczki, czy jeździcie w zatyczkach, bo trzeba, trzeba chronić słuch, prawda?
No wiadomo, nie? Trzeba. Słuch, słuch.
Dbajcie o swój słuch, bo przyjdzie rabacik.
Nara. Uwaga, no, no, jestem gotowy.
Za dużo Monstera wypił.
Cicho.
Zatyczki.
Proszę, ale kurwa. Nie, nie mogłem wytrzymać.
Sprzedajcie mi te zatyczki. No, dawajcie. Sprzedaj mi te zatyczki.
Dlaczego głuchy nie poszedł siedzieć? Bo...
Bo nie usłyszał wyroku.
<laughs> Ale k***a głupie. Czekaj, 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 co to tu, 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 tu było tu? Te tyczki to niezłe są. Wygłuszają. <laughs> Ciekawe, czy wygłuszą mi starą. <laughs> Dzień dobry. Narka! Ja już jestem gotowy.
Ty jesteś zawsze gotowy.